Arkadiusz Dąbrowski, współorganizator Biegu Jeża. Druga edycja Biegu Jeża organizujemy razem ze schroniskiem i z medykiem. Frekwencja przeszła najśmielsze oczekiwania, pogoda dopisała. Dla takich chwil właśnie człowiek sobie uświadamia, że warto jest pomagać. Trasa niewymagająca, 3 km, każdy da radę. Trzeba uważać tylko na nierówności terenu. Pewnie znowu pobijemy rekord zebranej karmy. Zbieramy też dla Piotrusia Górskiego. Cały czas wolontariusze chodzą z puszkami. Także jesteśmy na pewno bardzo zadowoleni. Zielonogórzanie po raz kolejny pokazali, że takie inicjatywy cieszą się wielką popularnością.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.